Po raz kolejny będę uczestniczył w Marszu Niepodległości i zachęcam Was, drodzy Państwo, Polacy, byśmy wszyscy w tym marszu uczestniczyli jedenastego listopada. Marsz Niepodległości na rondzie Dmowskiego. Spotykamy się. To nasz patron, patron tego marszu, ale także jedna z najwybitniejszych postaci całej historii Polski, państwa polskiego, historii, z której jesteśmy dumni. I w tym marszu będziemy o naszej narodowej dumie mówić i będziemy iść, śpiewając i mając na ustach te wszystkie nazwiska w sercu, także dzięki którym to osobom żeśmy odzyskali niepodległą w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.